Nie bójcie się kolonoskopii, kolonoskopia nie boli. Kolonoskopia to jedno z ważniejszych badań, które pomoże Wam ustrzec się przed rakiem jelita grubego. Kolonoskopia to badanie jelita grubego, to badanie inwazyjne, jednak technika kolonoskopii, technika wykonywania kolonoskopii zmieniła się na przestrzeni ostatnich lat. W dzisiejszych czasach korzystamy z insuflacji dwutlenku węgla, co jest niezwykle istotne. Korzystamy bardzo dużo z wody, czyli wykonujemy często taką kolonoskopię w imersji wodnej. Aparaty, czyli narzędzia, które wykonujemy te kolonoskopie, mają wysoką rozdzielczość i też są zbudowane w takiej technologii, aby odczucia dla naszego pacjenta były jak najbardziej akceptowalne. I w naszym ośrodku większość kolonoskopii wykonujemy bez znieczulenia. Taka kolonoskopia w większości jest bardzo dobrze znoszona przez pacjentów. Nie bójcie się kolonoskopii, kolonoskopia nie boli. Kolonoskopia to jedno z ważniejszych badań, które pomoże Wam ustrzec się przed rakiem jelita grubego. Nie miej tego gdzieś, zrób kolonoskopię.